Po tylu sezonach e, Hotelu Paradise, jak się odnajdujesz na planie?
<laughs> Bardzo dobrze. E, no już tyle sezonów minęło, tyle lat minęło, że e, zapomniałam już, jak ciężkie były te początki.
Mhm. E, co jest e, trudnego w nagrywaniu? Bo wydaje mi się, że to jest chyba praca marzeń. Pracowanie za granicą, w egzotycznym kraju, e, są chyba imprezy. E, jak to wygląda od kulis?
Być może na pozór tak to się wydaje, ale oczywiście jest cudownie, bo przecież ten cały anturaż tych, tych tropików, cudowna pogoda, słońce i tak dalej, to sprawia, że z uśmiechem na twarzy idę do tej pracy, ale to jest naprawdę bardzo duży wysiłek i praca w takiej temperaturze i w takich upałach e, też czasami sprawia trudności, ale e, nie narzekam, lepiej bym mogła sobie, lepiej nie mogłabym sobie tego wymyśleć.
Mhm. A masz jakiś kontakt tam będąc e, na planie z uczestnikami? E, Przebywasz z nimi, czy raczej przygotowujesz się do pracy?
E, Sporadycznie bywają takie krótkie momenty prywaty, że gdzieś tam mam chwilę, żeby porozmawiać z tymi uczestnikami e, poza tym, co się kręci, ale to są, to, to, tych momentów jest niewiele.